Czy twoim zdaniem Ola kłamała, e, mówiąc, że jest sama, a czekając na Michała w programie?
Wszyscy uważaliśmy, że kłamała. Jaka jest prawda, to do tego do końca nie wiemy. Na pewno coś ściemniała, na pewno się tam gdzieś w jakiś sposób spotykali, nie wiem, czy byli parą, ale no wyczuliśmy to, że on mówił co innego, ona mówiła co innego, nigdy się nie przyznała do tego. Więc no, wydaje mi się, że na pewno się spotykali, ale czy byli oficjalnie razem, to tego nie wiem.
Po takim ukrywaniu twoim zdaniem w ogóle produkcja powinna usunąć ich z programu?
Eee, z jednej strony tak, ale jeżeli oni się tylko spotykali i nie byli oficjalną parą, to nigdzie w regulaminie nie było, że nie można się spotykać z jakimś uczestnikiem przed. Nie można było, trzeba było być singlem, ale słyszałem, że w wielu programach ludzie udają, że są singlami, a tak naprawdę są w związkach i do tego nie idzie dojść, tak? Nikt raczej tam się nie chwali na Facebooku statusami w związku. Jeżeli podobał wam się ten wywiad, to zapraszam was do subskrybowania, komentowania kanału przeambitni kropka p l oraz do śledzenia Instagrama przeambitni.